Patrzcie, widzowie, co ja mam! Patrzcie, co mam! Mam tego jeszcze dużo więcej, widzowie! Czekajcie, pokażę wam! Gdzie jest ten kluczyk? Cholera, gdzie jest ten kluczyk? Gdzie jest ten kluczyk? Gdzie jest ten kluczyk? Od sejfu. Tata musiał go wziąć, to później pokażę widzom. Później widzom pokażę. Tata musiał ten kluczyk wziąć. O, mam kluczyk! No, mam. Dobra, mam kluczyk. Otwieramy sejf. Już jestem, widzowie, patrzcie na to! Patrzcie na to, widzowie! Liczymy! 10 funtów. 10 funtów, 20, 30, 40, 50, 60, 70, czekajcie, 70, 80, czekajcie, 80, 90, 90, 100, 110, 110, 120, 130, 150, 160, 170, 180, 190, 200, 210. Czekajcie, mi spadła, papierkowy mi spadł. Kurwa. To jest cała wypłata, widzowie, cała wypłata w funtach brytyjskich. Po 10 funtów. Po 10 funtów, widzowie, po 10 funtów. Patrzcie, widzowie, patrzcie. Opada wam kopara? Do Londynu jadę. To muszę mieć trochę pieniędzy.
Every day, bum-ba-dum. With my girl, bum-ba-dum. In the car, bum-ba-dum. Bum. Every day I sing the song. It goes on, on and on. Replay, sing along. At the beach, dum-ba-dum. Girl got a nice bum-ba-dum.
Mammon, 3 złote. Siema Dawid, czy chcesz razem ze mną na płockim rejonie sprzedawać typów takich jak ik na komendzie za wyśmienitego makowca? Pozdrawiam 60.
Nie, mamo, nie sprzedaję kolegów za pieniądze jak ty. Nie sprzedaję, mamon, kolegów za pieniądze jak ty, mamon. Powtarzam, mamon, nie sprzedaję kolegów za pieniądze jak ty, mamon. Ty jesteś zwykłym konfidentem i paluchem. Kurwa, lód mi spadł. Aaaa!
Every day, bum-ba-dum.
Dawidek, to może IRL zrobimy, mogę do ciebie przyjechać z mortadelką domowej roboty mniam, podzielimy się donatami, ale w zamian musisz sprzedać twojego kolegę, z którym grałeś w Elden Ringa.
Sprzedać go muszę? Serio? Muszę go sprzedać? Serio? Dobra, okej. Gadam cię, sprzedam tego Tubsona. Za 20 funtów brytyjskich. Za 20 funtów brytyjskich sprzedam Tubsona. Mamo, najlepszy kolega! Mamo, najlepszy kolega! Pozdrawiam Mamona! Mamo, najlepszy kolega! Pozdrawiam Mamona!
Bum-ba-dum. I don't know what's going on.
Pozdrawiam Mamona!
Every day I sing the song.
Pozdrawiam Mamona!
It goes on, on and on. Replay, sing along. At the beach, dum-ba-dum. Girl got a nice bum-ba-dum.
Mammon, 3 złote. Myślę, że się dogadamy w sprawie 20 funtów, bardzo się z tego cieszę. Dobrze, że chcesz sprzedać tego frajera. W tych okularach wyglądasz na bardzo inteligentnego człowieka. Bez kitu.
Dzięki, mamo, dzięki za 3 złote, pozdrawiam cię, mamo. Kocham, mamon, ciebie tak, zemszczę się na tobie tak. Kocham cię tu, mamon, tak, zemszczę się na tobie tak. Zemsta na mamonie tak, zemszczę się na Nina w znak. Mamon, ja tu kocham cię i na tobie zemszczę się. <laughs> Ty druha we mnie masz, ty druha we mnie masz, gdy smutny jesteś i jest ciebie żal. Ty druha we mnie masz, ty druha we mnie masz, gdy jesteś smutny i jest mi ciebie żal. Ty druha we mnie masz, ty druha we mnie masz, gdy jesteś smutny i jest mi ciebie żal. Ty druha we mnie masz.